Monta wyścigowego.
Pik! <laughs> Świnkę dostałam. Jeszcze raz, jeszcze raz.
Nie będziesz musiała łapać. <laughs> Jeszcze raz. Ty, ja, ja ciekawe teraz, co ja wypadnie mi.
Dobra, poczekaj, tylko wezmę sobie jajeczko, wezmę.
Proszę, bo to jest super.
No, już?
Mhm.
Trzymam kciuki, Ari, co ci wypadnie? Ari poszła do skrzyni.
Czekam, czekam, czekam.
Ari poszła do skrzyni. <laughs> Jak, jaka radocha, Rozu. <laughs>
No bo to jest najlepsze, co tego wszystkiego mówię. O, ja dostałam sheep egg. No dobra.
Oho! Nieukontentowana, nieukontentowana. <laughs> A teraz?
Będę ci mogła, w sumie będę mogła ci dać. Będziesz miała te no, owieczki. Jeszcze raz, jeszcze raz.
Ale jaka wesolutka była. Była wesolutka.
Mushroom spawn, co to jest?
Grzybiarnia!